Dlaczego montażysta musi nauczyć się mówić nie?
Z życia wzięte kominowe historie Pana Jana. Ciekawe, trudne i często śmieszne przypadki zawodowego instalatora. Jeśli chcesz być na bieżąco, zachęcamy do subskrypcji kanału, a po wysłuchaniu odcinka czekamy na Twój komentarz lub pytania.
Zawsze w kontakcie z klientami staramy się być konkretni, rzeczowi i mimo wszystko mili. Specyfika tej pracy polega przecież na rozmowie, analizie problemu, bo przecież gdyby wszystko było ok, nikt nie dzwoniłby po fachowca. Jest coś do zrobienia, trzeba ustalić zadania, zaproponować akceptowalne koszty. Jeśli wszystko idzie jak należy w ustalonym terminie, rozpocząć pracę. Ale ten podcast będzie o innej sytuacji, moi słuchacze. Kiedy zaczynałem dwadzieścia lat temu startować w pracach montażowych, nie potrafiłem twardo powiedzieć nie. Tak, tego nie powinno się robić, bo to jest niezgodne ze sztuką. Jeśli gospodarz nadal by się upierał przy swojej wersji, zrobić zwrot do tyłu i zamknąć temat. Właśnie o tym chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Do tego dymnego przewodu nie wchodził nam próbnik, jaki powinien wejść. Kształtka ceramiczna miała co prawda średnicę sto pięćdziesiąt milimetrów, ale na długości prawie dwunastu metrów wiła się trochę ta kształtka w lewo, trochę w prawo. Jedynie próbnik sto dwadzieścia przeleciał do samego dołu, znaczy się do wyczystki w kotłowni. To nie jest średnica, która gwarantuje prawidłową pracę pieca na węgiel. Jest po prostu zbyt mała. W takiej sytuacji sugeruję panu, że potrzebne jest frezowanie komina, co może zrobić zaprzyjaźniona firma i, co ważne, wykona to solidnie od początku do końca. Rozwiercą komin, wprowadzą wkład o takiej jak potrzeba średnicy i będzie piec zadowolony i gospodarz też. Nie, pan nie przyjął tego za żadne skarby, nie dał się przekonać. Uparł się, że ta sto dwadzieścia zupełnie, zupełnie mu wystarczy. Przecież wkład stalowy w porównaniu z przewodem spalinowym ceramicznym bardzo szybko się nagrzewa i jest śliski i tak dalej. Proszę wkładać sto dwadzieścia na moją odpowiedzialność. Młody montażysta nie był wtedy na tyle przezorny, żeby na zwykłej kartce papieru spisać swoje uwagi odnośnie tej roboty, zastrzeżenia i poprosić pana gospodarza o stosowną parafkę na dole. Poinformowany o tym wszystkim, świadomy tak, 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 że sto dwadzieścia jest za mała, zlecam montaż wkładu o tej i o tej tak i nikomu nic do tego, co ja chcę. Podpis, nazwisko i datę. Dałem się w ten montaż wrobić jak ciotka w Czechach.
Bez takiego papierka. Pan solennie zapewniał, że będzie systematycznie czyścił swój nowo włożony wkład i trzeba przyznać, że tak to robił do czasu. Na, na emeryturze miał dużo wolnego, więc jego komin nigdy nie zarastał sadzą, samodzielnie bawił się w kominiarza, nawet szczotkę z tworzywa stosowną zakupił. Córka z drugiego piętra była pełna podziwu dla umiejętności taty. Aż kiedyś zobaczyłem na tablicy ogłoszeń na jego osiedlu klepsydrę z imieniem, nazwiskiem dzielnego emeryta. Czekałem więc, kiedy tylko ktoś z jego rodziny do mnie zadzwoni. Po pierwszym miesiącu chłodów jestem już u nich. Nie przyznaję się do tego, że to moja robota, przecież minęło już dobre sześć lat, więc może mnie nie pamiętają, tym bardziej, że zmieniłem auto. Roboczy, dzielny transit odszedł na złom, a teraz mam Sprintera. Jest moim wozem bojowym. Miałem rację. Nie pamiętali. Słucham więc opinii od męża młodej córki na temat fachowca, który wcisnął emerytowi wkład o średnicy sto dwadzieścia milimetrów, dużo za mały w stosunku do tego, co powinno być włożone do przewodu dymnego. Podkulam ogon pod siebie i z pokorą słucham tego wszystkiego jak zbity pies. Gdybym miał ten papier podpisany wtedy przez świętej pamięci pana emeryta. Koniec wizyty, daję namiary na firmę, która rozwierci komin, ale wcześniej wyciągnie mój wkład. Zmyłem się stąd jak niepyszny. To była lekcja numer jeden, zapamiętana przeze mnie na długo. Czy myślisz, drogi słuchaczu, że po niej przybyło mi rozumu? Powinno, ale muszę cię rozczarować i opowiedzieć o lekcji numer dwa. Dopiero po niej nauczyłem się mówić nie. Albo robimy tak, jak zaproponuję, zgodnie ze sztuką, bez żadnych skrótów, bez żadnych ucieczek na, na lewizny, albo nie dotykam się tej roboty, która jest niedobra, niezgod-, niezgodna ze sztuką i nie będzie gwarantować prawidłowych efektów. Teraz wracamy do tej historii. A było to tak. Początek grudnia, zaczyna się już robić białawo, telefon alarmowy. Panie Janku, zamontuj pan na wylocie mojego kominka cokolwiek, żeby tylko deszcz i śnieg nie leciał do przewodu dymnego, do mojego kominka na palenisko. Jadę do Anglii na trzy miesiące i zaraz początkiem kwietnia wracam z kasą do domu i zrzucamy ten daszek z ocynku i robimy porządne zabezpieczenie z chromu na lata. Ja swoje, że przecież ten ocynk też kosztuje, że robota kosztuje, że według mnie to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto. Wiem, że należy robić raz, a porządnie i zamknąć sprawę. Ja swoje, a gospodarz swoje. I stanęło na jego propozycji. W ekspresowym tempie pojawił się ocynkowany daszek na kominie pracownika chłodni w Londynie, czasowo jeszcze w Polsce. Mija kwiecień. Nic. Żadnego telefonu. Mija kolejny kwiecień. Z kominka dym wali solidnie. Ładne kwiatki. Przecież ten ocynk zaraz będzie czerwony, zardzewieje i z deszczem rdza poleci na ładne pokrycie blaszanego dachu.
Kolejny kwiecień. Znaczy się trzeci rok od mojego montażu, tego z grudnia. Telefon. Starszy pan prosi w trybie pilnym o przyjazd. Jestem. Demontuję to, co zostało z nieszczęsnego daszka. Rozpacz. Ślady rdzawych smug ciągną się po kominie z cegły klinkierowej, a potem w dół, po dachu, do rynny. Kiedy schodzę na dół, wiem, co usłyszę. Ja, taki owaki, czyli kto mógł to badziewie zamontować na dymnym przewodzie? Popatrz pan, co się stało z kominem. Popatrz, coś, co, co się stało z dachem. Jak to teraz wygląda? Niech szlag trafi takiego fachowca, czyli mnie. Fachowiec, czyli ja, powoli łapię oddech i zaczynam mówić. Nie klnę, nie podnoszę głosu. Mówię tylko spokojnie o tej całej sytuacji, o grudniowym montażu na CITO, o zapewnieniach fachowca z chłodni z Londynu, że tak to tylko na chwilę, do wiosny, do marca. A potem starszy pan zamilkł zupełnie. Uwierzył w moje tłumaczenia. Mogłem mieć wszystko na piśmie i byłaby zupełnie inna rozmowa. Człowiek uczy się całe życie. Kiedy szedłem powoli do auta, starszy pan przeprosił mnie za to, co mi na początku nagadał i poprosił, żebym to zabezpieczenie kominka zrobił solidnie, tak jak proponowałem trzy lata temu. Pytam, dlaczego pan tym się zajmuje, a nie młody? Cisza. A po chwili, on już panie nie wróci. Zostawił moją córkę, siedzi w Londynie z inną babą. Tylko dzieci żal. Co one winne? Ta lekcja numer dwa nauczyła mnie mówienia nie. Nic na tym czasem. Nie dla prowizorki. To, co ma być solidnie, musi być zrobione solidnie. Nazwisko ma się tylko jedno, jednego ojca, który patrzy na mnie gdzieś tam z góry, wierzę, że patrzy i obserwuje uważnie. A z Emilem nie ma żartów. Przepracował trzydzieści cztery lata na narzędziowni z suwmiarką i mikrometrem w dłoni. I tym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie w ramach Akademii DARCO. Zapraszam do kolejnych podcastów. Dziękuję za uwagę.
Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki. Czekamy na Twoje sugestie i opinie. Do usłyszenia!